Dokładnie tak jak się spodziewałem. Wczorajsza informacja o 2000 subskrypcji dzisiaj jest już nieaktualna. Także tak, dla tych, którzy nie rozumieją, subskrypcje na moim kanale zaczęły fluktuować, czyli wczoraj było 2000, dzisiaj już jest mniej niż 2000, potem może być więcej niż 2000 i to sobie tak będzie skakało, aż nie będzie jakiejś takiej znaczącej przewagi. Ludzie subskrybują, ludzie odsubskrybowują, kurde, nie umiem mówić dzisiaj, ale to bardzo ciężkie słowo tak przy okazji. Więc tak to działa. Żeby nie było, zrobiłem sobie screena, wiedząc o tym, że dzisiaj już ta liczba będzie inna i na pewno będzie mniejsza. Jeden youtuber swój pik 10-milionowy przekraczał chyba 14 razy i za każdym razem świętował to, co potem stało się już jakąś taką tradycją i było mega zabawne. Ja nie będę czegoś takiego robił, bo to głupie. Chyba że faktycznie będę miał kiedyś 10 milionów, to zrobię dokładnie to samo. Dzisiejszy dzień poświęcam na montowanie filmu i planowanie kolejnych nagrań, ponieważ tak jak już mówiłem i tak jak już widzieliście, wstęp do mojej recenzji z lektorem jest zrobiony, przynajmniej w wersji podstawowej, więc muszę jeszcze dorobić całą resztę. To ma pójść w następnym tygodniu, więc jestem mega nahypowany i mam nadzieję, że się uda. W międzyczasie kontaktuję się jeszcze z jedną osobą, która może potencjalnie nagra mi wstęp do kolejnego filmu, tym razem na temat anime, który sobie już zaplanowałem jakiś czas temu i akurat ten konkretny aktor będzie idealny do tego. Zatem ja montuję rzeczy, wybawcie się dobrze, obserwujcie subskrypcję mojego kanału, bo będzie się teraz dużo zmieniać. Wrzucę wam gdzieś tutaj, albo wrzuciłem już wam gdzieś tutaj screen z 2000, tak po prostu dla zabawy. To tyle ode mnie w tą fluktuacyjną sobotę. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.